Witajcie kochani, myślę, że coś mogłem zjebać, dlatego jesteście trochę w tyle, jeśli chodzi o teraz ten materiał, nie?
Na twoje rozkazy.
Wiecie, co mi się stało? Nie uwierzycie. Ja wam powiem, co mi się stało. Nagrałem ostatnią część
Wymieniałem cięciwę.
i żeby tego było mało, program, który nagrywam Bandicamem, była ostatnia scena, już włączyłem sobie grę, włączałem, żeby to tak fajnie wyglądało, nie? I chuj, nie? I się skopało nagrywanie całe, nie? Teraz muszę nagrać od początku i nie wiem, czy czasem czegoś nie skopałem, nie?
Do dzieła.
I nie wiem czasami, czy czasem gdzieś za daleko nie wyszedłem, nie? Bym mógł w sumie zobaczyć YouTube, ale nie jestem pewien, nie? Wiecie, i zapis ostatni taki pewny zapis mam tutaj, nie? Nie chcę, żebyście byli czasami w materiale stratni, nie? Dlatego taką podjąłem decyzję, nie? Oj, mamy tu jeszcze maga. Maga by trzeba było chapnąć na początku pierwszego, o. Co? Dobra, spoko. Dobra, trzeba rozwalić maga. I pyk. Czekajcie.
Wolałbym jeszcze poleżeć już wiem, ale twoje słowo jest dla mnie
To jest jako most, no więc możemy sobie go otworzyć w sumie, nie?
Jestem Trygława.
Trykława już po mnie, tak? Dobra. Nie no, okej.
Rozpędzimy gagatów.
Mówię, nie chcę, żebyście byli stratni z tym, z materiałem, nie? Tego zrobiłem taki myk, że po prostu nagram to jeszcze raz, nie? O. Fajnie, magowie, miło. Tylko mówię, jeszcze raz tam górę pójdę zaatakować, no i to zrobimy, nie? Okej. Jesteście prawie że wyspani, pełni energii, więc czy mi się nie powinno się raczej nic stać, nie?
Niech to piorun zasięg nadchodzą.
Ucisza na zawsze.
Dzielni boje, wesprzyjcie!
Do dzieła.
Jesteście tutaj, to weźcie zajebcie tego maga, nie? Aha, nie stół, dobra.
Nie na darmo ćwiczyłem fechtunek.
Teraz zapiłem jeszcze te dwa. Okej, i mamy z głowy w sumie.
Do boju. Wróg nadchodzi.
Masz, panie, nowego poddanego.
Podoba mi się.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie czas na to.
Tego nie było trzeba.
Nie teraz. Jestem wyspany.
No, moment, wtedy się uleczą.
Czynię to.
Dobra, dość, już tyle im wystarcza. Trzeba po prostu mu wioskę zniszczyć, żeby się nie mógł odbudować, ale on i tak się nie odbuduje.
Krzyknę to owo.
To jest taki bardzo słaby bot, nie? O to chodzi.
A!
No dość bierz, że ktoś tam, o.
Młoty nadchodzą.
Jest jeszcze trochę tych właśnie szkieletów, ale to na spokojnie je pokonam, więc spokojnie, więc to jest w sumie nie ma z tym problemu, nie? No w trzech to ich spokojnie tyrają, nawet w dwóch by ich styrali, nie?
W porządku.
Ale jeśli oni są też wytrenowani, to też mają większy damage, to wiadomo. Chyba myślę, że dobrze odpaliłem save.
Ten miecz ucisza na zawsze.
Że dużo nie straciliście materiału, a może nawet i nic materiału nie straciliście. Bo jestem pierwszym youtuberem, który chyba ma Polanie 2 drogę do tronów na poziomie wysokim.
Składam na części.
Sprawdźcie, czy ktoś ma też na poziomie wysokim grał, ale wątpię. Naprawdę wątpię. Myślę, że wszyscy na normalnym jechali.
Owo.
Jestem pierwszym youtuberem, który jechał na poziomie wysokim, więc mogę być z tego dumny bodajże. I chyba porwania nikt nie nagrał jeszcze.
Szykujcie dla nich kurhany.
Chyba nikt porwania nie nagrał, więc mogę być też z tego powodu zadowolony. Że nagrałem jako pierwszy nie, nagrałem jako pierwszy porwanie chyba bodajże na polskiego YouTube'a, więc to jest w sumie powód do chwalenia się, nie? Taki bycia szczęśliwym.
Do dzieła.
Więc jest powód, jest dobry powód, o tak powiem wam, nie? Dobra, mogą w sumie zabijać ich. Mamy tutaj Mirka, Mieszka, Mirka.
Dzielni boje, wesprzyjcie!
Dobra, już. Momento. Bardzo easy idzie, wam powiem.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Jak już padną w ten szał, że biegają za typami, żeby ich dojebać, to jest moment. Ich nie są, oni chcą ich rozwalić, nie? To jest to właśnie.
O tak!
Musimy tu iść, wiadomo. Tu jest ostrzeżenie, że uwaga, dangerous, jakieś niebezpieczeństwo, kurwa, inne gówna, nie?
Poczujcie smak żelaza.
Dobra.
Nie na darmo ćwiczyłem ten numer.
A oni się tu pięknie ustawili. Tak mogą na sztrecie, to jest obłęd, nie? Z 20 zostaje ilu?
Ten miecz ucisza na zawsze.
Kilku. Zaledwie, nie?
Zasiekę!
No właśnie.
Będzie jakaś rozruba?
Moment.
I co dalej?
Zdrowy. Zdrowy tyś, ty. O, i ty. Dzisiaj max HP wszyscy.
Będzie jakaś rozruba?
Może nie mieliście. Jim?
A, tego nie było trzeba.
Honor jest najważniejszy. Rozumiem.
O, to czego trzeba prawdziwemu wojownikowi? Ja już miałem iść do gospody.
Dobra, mamy to.
Do dzieła. Nawet ranny nie ustąpię pola.
No, dobra, to tak gdzieś tutaj było dobrze. Dobrze odpaliłem ten save.
W porządku.
Dobra, teraz czas rozwalić Kościeja. Moment. Będzie moment już dla Kościeja. Tylko ostatnie sekundy życia.
Poczujcie smak żelaza.
Kosimy. Kościej. Jesteś bardzo słaby, kurde. Ja mam poziom, który piąty.
Nie! Powstrzymaj miecz, bracie! Dobrześ usłyszał, Mirko. Jam jest twój brat z jednego ojca.
Teraz już nic nie klikam, kurwa.
Stary książę niemocą posiadania potomka gnębion do mej matki o pomoc się zwrócił.
Łżesz!
Nie, przysięgam, mówię prawdę, bracie. Gdy wieść do księcia doszła, że księżna jest brzemienną, moją matkę z dworu wypędzono i wiedźmą nazwano.
Jeno książę wiedział, że i ona spodziewa się jego dziecka. Mnie pod sercem nosiła. Nakazał Dobromirowi starania poczynić, by sprawa na jaw nie wyszła. Matka ma w odległych stronach znalazła schronienie, gdzie obcy ludzie przed śmiercią głodową ją uchronili.
To oszczerstwo. Dobromir nigdy by tak nie postąpił.
A jednak zastanów się, komu ufasz. Żegnaj, bracie.
Ostatnia cutscenka. Czyżby nas oszukał? <laughs> Mogę się chwalić. Wszedłem jako pierwszy youtuber, uwaga, kampanię Droga do Tronu na poziomie, uwaga, proszę Państwa, to był poziom wysoki, teraz przejdziemy sobie, uwaga, porwanie na poziomie, uwaga, wysokim. A to już w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę wszystkim, którzy dotarli do tego aż momentu, do naszego ostatniego odcinka z tej oczywiście kampanii. Już za moment, za kilka dni będzie, albo nawet jutro kolejny odcinek, ale to zobaczę. Tak więc dziękuję za uwagę, dla Was WitulxGaming. Wbijajcie na grupę na fanpage, a tam gdzie chcecie. Cześć!